Ta wersja filmu jest tylko w części do pewnego stopnia wiernym odwzorowaniem książki. Chciałabym zapytać po tych czterdziestu latach od poprzedniej wersji filmu, czym widz może się zaskoczyć i na czym polega ta, to uwspółcześnienie tej wersji filmu?
No na pewno może się zaskoczyć jakby całym światem, który został stworzony na nowo, jeśli chodzi o obraz, jeśli chodzi o efekty specjalne. To jest naprawdę takie mocne uderzenie, więc wydaje mi się, że, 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 że to może na pewno zaskoczyć naszego widza. Może zaskoczyć go właśnie ta postać Mateusza między innymi, ale też chodzi mi o to, że my cały czas jednak myśleliśmy o tym, żeby były pewne rzeczy, które, które by, były w oryginale, to znaczy mówię te bardziej nawet o książce niż, niż o wcześniejszym filmie. No i cała historia Ptaka Mateusza, myślę, nie chcę spoilować, ale, ale na pewno będzie zaskoczeniem w tym naszym wydaniu. Świat jest barwny, świat jest kolorowy. No chciałbym być w takiej akademii, w poprzedniej też chciałem być, ale teraz chcę być jeszcze bardziej.
Na sam koniec chciałabym zapytać o trudność grania na zielonym ekranie, bo wiemy, że ta technologia jest nie lada wyzwaniem dla aktorów. Czy, czy pan też odczuwał, że to jest coś nowego?
Ja już grałem na, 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 na tak zwanych green boxach, blue boxach. Polega to po prostu na tym, że musimy dokładnie wiedzieć, co się dzieje, czego tak naprawdę w tym momencie nie widać. Musimy sobie to wyobrazić. No, aktor jest raczej od tego, że, że, żeby sobie wyobraził pewne rzeczy.